Kurtce jest mi zimno, a w butach jest mi za gorąco.
To na odwrót zrób.
To jest jedyny minus.
To odsyłamy go, bo za mały jest, nie?
To ona nim rzuca! Powyżej 16 roku życia ten rower jest. Nie wiem, czy oddajemy, czy zostawiamy, bo tnę.
<laughs> Dlaczego macie oddawać? No nawet nie wiesz, jaki ten rower jest.
Ładowarka. Pedały.
Po co ci pedały, jak nie trzeba pedałować?
<laughs>
Nie zakładaj.
No tak, racja, nie będziemy pedałować.
Ja się opowiem Oliwii, żeby sobie tak naklejki kupiła, ci obklei rower.
Myślę, że ani się waż, bo to zrobią.
Myślę, że one by... Myślę, że na pewno by się odważyły.
A co to teraz rozpakowałaś? A co to jest? A do czego?
Koszyk.
A, nie wiem, nie widzę z daleka, jestem ślepa. Prawie już skończyliśmy robić rower. Teraz Asia sobie jeszcze będzie dokręcała jakieś swoje pierdołki, typu właśnie koszyk z przodu, takie na uchwyt do telefonu, więc to już jest takie proste.
Nie, to będzie inaczej, coś czuję. To inaczej się skończy.
Czujesz, że to ty będziesz robił, tak? <laughs> Bo Asia sobie nie przekręci.
Bo ja nie wiem, co to w ogóle... Ej, no sorry, ale...
Ale już cię...
Ale masz instrukcję. Ja teraz...
Ale to, że jest krzywo, to mi się nie podoba.
No to dobrze, też ci popracuję na tym, tylko ja muszę mieć krzesło.
Mamy krzywy błotnik i Asia chce reklamować cały rower.
Słyszysz?
Co, Michałku, robisz teraz? W co cię wrolowała Asia?
Szemrane interesy, jak zwykle.
<laughs>
Ja nawet nie musiałam nic robić.
No wiem, bo ty nic nie robisz.
Uważaj, naprawdę.
<laughs> Dobra, teraz Michał.
Ty nie wiesz, co robisz.
<laughs>
On za bardzo szaleje. No i to światło się cały czas...
Świeci.
Kierowcy nie będą wiedzieli, kiedy hamuje.
Będą wiedzieli, że ciągle hamujesz. <laughs> Ciągle będziesz jeździła wolno, to tak będą myśleli.
Nakleję sobie Elkę.
<laughs>